Żółwik, który chciał zobaczyć zorzę polarną. Mały żółwik Tutu mieszkał na tropikalnej wyspie, gdzie woda była ciepła, a słońce świeciło niemal cały rok. Każdej nocy patrzył w górę, podziwiając gwiazdy i marząc o dalekich podróżach. Pewnego wieczoru stary pelikan Baltazar opowiedział mu o czymś niezwykłym. Na dalekiej północy niebo tańczy kolorami. Zielone, fioletowe i różowe światła wirują wysoko nad ziemią. Ludzie nazywają to zorzą polarną. Tutu słuchał z szeroko otwartymi oczami. Chcę to zobaczyć, zawołał. Krab Koko i rybka Lula roześmiali się. Tutu, tam jest zimno. Żółwie kochają ciepło, powiedziała Lula. I jak zamierzasz tam dotrzeć? Dodał Koko. Ale Tutu już podjął decyzję. Musi znaleźć sposób, by dotrzeć na daleką północ. Tutu poszedł do Baltazara po radę. Daleka północ to niebezpieczne miejsce dla żółwia, powiedział pelikan. Ale jeśli naprawdę chcesz zobaczyć zorzę, musisz znaleźć kogoś, kto zna drogę. Kogoś, kto pływa w zimnych wodach, zawołał Tutu. Baltazar kiwnął głową. Szukaj wielorybów. Jeden znają drogę na północ. Tutu nie czekał ani chwili. Wyruszył w głąb oceanu. Po długiej wędrówce Tutu zobaczył w oddali ogromny cień. To był wieloryb o imieniu Boreas. Dokąd płyniesz, maluchu? Zapytał niskim, melodyjnym głosem. Chcę zobaczyć zorzę polarną, odpowiedział Tutu. Boreas uśmiechnął się. To długa podróż, a woda na północy jest lodowata. Czy jesteś gotowy? Tutu kiwnął głową. Tak, to moje największe marzenie. Wieloryb podniósł Tutu na swój grzbiet i ruszyli na północ. Ocean wokół nich zmieniał się z każdą godziną. Woda stawała się ciemniejsza, fale większe, a powietrze zimniejsze. Prr, ale tu zimno! Zadrżał Tutu. Prawdziwa przygoda zawsze wymaga poświęceń, zaśmiał się Boreas. Po drodze spotkali pingwiny, które ślizgały się po lodzie, i foki odpoczywające na krach. Nigdy nie widziałem takich zwierząt, zachwycał się Tutu. Ale prawdziwa niespodzianka dopiero na niego czekała. Pewnej nocy, gdy ocean był spokojny, Boreas nagle przystanął. Spójrz w górę, Tutu, powiedział cicho. Żółwik podniósł głowę i oniemiał z zachwytu. Nad nimi niebo zaczęło tańczyć. Zielone, różowe i fioletowe światła wirowały wysoko w powietrzu, zmieniając kształty jak fale na oceanie. To, to jest magia, wyszeptał Tutu. To zorza polarna. Uśmiechnął się Boreas.
Żółwik nie mógł oderwać wzroku. Spełnił swoje marzenie. Po chwili Boreas zanurkował w wodzie. Chodź, mam dla ciebie niespodziankę. Zaniósł Tutu na wielką, błyszczącą krę lodową. Ślizgałeś się kiedyś na lodzie? Zapytał pingwin Piko, który podbiegł do nich. Nigdy! Zaśmiał się Tutu. Piko pokazał mu, jak się ślizgać, żółwik spróbował i po chwili sunął po lodzie jak prawdziwy mistrz. To najlepszy dzień w moim życiu, zawołał. Po wielu godzinach zabawy Boreas powiedział: Tutu, pora wracać. Żółwik spojrzał ostatni raz na niebo, gdzie zorza wciąż tańczyła. Już nigdy tego nie zapomnę. Pingwin Piko podszedł i podał mu mały kawałek lodu. Masz, zabierz go jako pamiątkę. Tutu uśmiechnął się i przytulił prezent do skorupy. Droga powrotna była długa, ale Tutu czuł ciepło w sercu. Gdy dotarli na tropikalną wyspę, wszyscy jego przyjaciele czekali na niego z niecierpliwością. Tutu, udało ci się? Pytała rybka Lula. Żółwik dumnie pokazał im kawałek lodu. Widziałem zorzę polarną. Była piękniejsza niż wszystko, co można sobie wyobrazić. Krab Koko pokręcił głową. Tutu, jesteś najbardziej niezwykłym żółwiem na świecie. Tej nocy, kiedy Tutu zasnął, wciąż miał w głowie obraz kolorowego nieba. Co teraz? Jaką kolejną przygodę przeżyje? Pomyślał. Jedno było pewne. Żółwik, który raz spełnił marzenie, nigdy nie przestanie marzyć. I ty nigdy nie bój się marzyć o wielkich rzeczach. Nawet jeśli inni mówią, że coś jest niemożliwe, warto próbować.